Siemano, <laughs> tu Szakal z tej strony i dzisiaj będzie materiał o kolekcji broni z funkcjonalnością podwójnej penetracji, czyli taki jak jeden z najlepszych pistoletów produkcji mistera Torque'a, Double Penetrating Unkempt, Unkempt, Unkempt Harold, którego właśnie widać. Materiał jest zainspirowany informacją, która się pojawiła ostatnio na kanale Yoteslaya, gdzie powiedział, że ma odświeżoną wersję Unkempta, Rocketa tak zwanego. Tak? Też jest Double Penetrating. No i chciałem to sprawdzić. No właśnie to jest ten. <coughs> Żeby go sprawdzić, no to chwilę trzeba było pofarmić jedną, czy dwie, czy trzy, zależy jak to mi się ułożyło. I chciałem po prostu posprawdzać, czy, czy, czy pule w danej, w danym vending machine mistera Torque'a będą się pojawiały. To kolejny Double Penetrating, który właśnie pojawił się w innej e, niż dotychczas co robiłem <laughs> um, vending machine, a łącznie jest ich cztery. E, jeśli chodzi o givery. Pojawiła się zanim udało mi się trafić na tego drugiego, którego widzieliście, na Rocketa. Łącznie, tak jak mówiłem, udało się cztery sztuki różne Double Penetrating wyciągnąć, także pokazuję Wam, jak wyglądają ich statystyki, jak wyglądają pistolety. Co dodatkowo jeszcze w buildzie uruchamiam jakiegoś class mode'a, żeby powiększyć ilość przypad-, nie przypadkowego, tylko prawdopodobieństwo zwiększyć podwójnego strzału. To fang tak zwany w drzewku Gunning. No i zobaczcie, jak to działa. No, powiem Wam tak, no wiadomo, nie, nie jest, chociaż Yoteslaya mówi, że, że jest lepszy ten Rocket. No według mnie nie jest, nadal, nadal e, Harold jest najlepszym pistoletem e, w grze, naj, największy damage ma i co widać, bo na tarczowniku tam mm, to sprawdzam. E, I co jeszcze chciałem powiedzieć? No znaczy tak, Givera jest fajna, do, dość szybko strzelna, e, też ma duży damage <coughs> na pojedynczych, na pojedynczych, na pojedynczych przeciwników jakiś tam, czy nawet na grupy, to, to naprawdę ma niezłego damage'a. No ale jeśli chodzi o bossów, no to tak wiadomo, Unkempt, Unkempt Harold <laughs> jest debeściak. No, to tyle. Sprawdziłem, e, udało się wyfarmić to, to, to co Yoteslaya. <laughs> To, co Yoteslaya e, powiedział, pokazał i jakby jest to możliwe, możecie sobie farmić. Bardzo fajny pistolet, do kolekcji się przyda. No, <laughs> życzę miłego oglądania, e, wyciągnijcie swoje givery, <laughs> wyfarmujcie e, i tyle. Do zobaczenia na Pandorze. Siemano. Nara.
A fantastic day for capitalism. I'm sure we'll be doing this again soon enough.